No, ogóreczki namoczone i malunie, i duże. Koper zdrowy, świeży. Słoik wyparzony, wymyty, wyparzony czosnek. Tutaj zaraz będzie obrany. Niektórzy mówią, że wystarczy na pół przeciąć i wrzucić. Ale ja lubię tą wodę się czasem napić. No i piękny kawał chrzanu. Hm. Także do dzieła. No tak jak widać, koper jest na spodzie. Czosnek tak posiekany, nie posiekany, na połówki zrobiony. I bardzo fajnie drobno posiekany chrzan. I kawał chrzanu. Jeszcze liść dębowy albo z czarnej porzeczki by się sprzydał. Albo przydał. Także teraz ustawiamy ogórki do góry. Te grubsze bliżej ścianki. I tyle. No, ogórasy są upchane, ale nie dam rady drugiej warstwy zrobić. Tak położę na wierzch. Przysypię później tym czosnkiem. Może jeszcze koper dam na wierzch, też dam. I dam tutaj, specjalnie przycisnę talerzykiem, bo nie mogą pływać, one muszą być zamoczone. Zamoczone. Ogóras musi być zamoczony, inaczej to nie jest ogóras. Uwaga, chrzanu. No także ogórasy poubijane. Na wierzch damy jeszcze kopru. Także jest ziele angielskie, liście laurowe, czosnek, chrzan. Będzie też talerzyk weszedł, weszedł. Wyparzone, wszystko wyparzone. I tu jak jedna moja znajoma powiedziała, że ona gorącą wodą zalewa. No ta nie jest gorąca, ale ja nie mogę tam palca wsadzić. Także według mnie jest gorąca, ale nie jest wrzątek. Pierwszy raz tak robię, zawsze chłodną dawałem, letnią. Także jedziemy z koksem. Musimy zapełnić słoik i żeby się zakryły wszystkie te ogórasy. Woda oczywiście jest osolona, solą do peklowania. Oh. Mam nadzieję, że nie braknie. Nie, nie. To jest galonowy ten. Galonowy, czyli niecałe cztery litry słoik. A w tym garku znowu mam przelicznik na, na tam mam za poziomy na, narysowane. Jest siedem litrów, sześć litrów zrobiłem. No jest rewelacja. A dam jeszcze trochę.
Jest zakryte kompletnie. Z tamtej strony lepiej wyglądają, bo tam są te mniejsze. No wow, nic tylko kantynę otwierać. A ciekawy jestem z takim, z takim gorącą wodą, czy to wyjdzie. To jest upside down. Przykrywamy to jakąś szmatką i, i będzie. Jedziemy po wódkę i już możemy zagryzać. <laughs> Żartuję, gdzie tam jeszcze co. Ale trzy dni. Dzisiaj jest sobota. Teraz jest tak po południu, południe. No to niedziela, poniedziałek, wtorek już powinny być dobre. Także voilà.